Online ze strony na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Święty Mikołaj już jedzie, a w ten czas pierwsza kolenda, fragment kolendy Feliz Navidad. Gram z karaoke. Kolejna kolenda, tym razem polska. Dla wszystkich czytelników i fanów stron na Facebooku <clears throat> Koncertomania Jasielska i okolice kolenda Lulaj, że Jezuniu, fragment kolendy Lulaj, że Jezuniu. Z dedykacją dla wszystkich fanów i czytelników strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice z okazji Świąt Bożego Narodzenia 2024 roku. Kolejny fragment kolendy, polskiej kolendy dla wszystkich fanów i czytelników stron na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, kolenda radosna <clears throat> z Narodzenia Pana, Dzień dziś wesoły.
Kolejny fragment kolędy Jezusa Narodzonego. Opa!
A w coraz wieczora, a w coraz wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora przyszła nam nowina, przyszła nam nowina, Pan narodzi syna, Pan narodzi syna. Za wyrokiem boskim, za wyrokiem boskim, Betlejem żydowskim, Betlejem żydowskim. Fragment kolędy, gdy się Chrystus rodzi.
O, już święty Mikołaj już nadchodzi, także ja uwalniam miejsce przed Państwem święty Mikołaj.
Witam serdecznie. Szymonie, a tu jest kamera. Witam serdecznie wszystkich czytelników strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice w Jaśle najgrzeczniejsi ludzie we Wigilię Świąt Bożego Narodzenia 2024.
Święty Mikołaju, znowu mnie zaskoczyłeś, a dotrzymałeś słowa. Fajnie, że przyjechałeś we Wigilię, co mi tam...
Jak obiecałem do Szymona, przyjechałem, prezenty zostawiłem.
Mikołaju, mam dla Ciebie zadanie. Dla wszystkich czytelników strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice ja Ci przygram troszeczkę, a Ty będziesz śpiewał może Feliz Navidad w języku polskim. Tu masz tekst. Także tutaj Ci ekran przygotowałem. Możesz czytać i śpiewać. Święty Mikołaj w piosence Feliz Navidad.
Zaśpiewam piosenkę świąteczną po... Masz mikrofon?
Mam.
O, dziękuję. Raz, raz, raz. No to proszę Państwa, śpiewam piosenkę. Wesołych świąt, wesołych świąt, wesołych świąt i życzę moc na nowy rok. Wesołych świąt, wesołych świąt, wesołych świąt i życzę moc na nowy rok. Ujmy razem ten piękny czas w rodzinnym gronie, gdzie choinki blask. Wręczajmy sobie prezentów moc, tę piękną grudniową noc. Wesołych świąt, wesołych świąt, wesołych świąt i życzę moc na nowy rok. Wesołych świąt, Wesołych świąt. Wesołych świąt i życzę moc na nowy rok. Świętujmy razem ten piękny czas. W rodzinnym gronie, gdzie choinki blask. Wręczajmy sobie prezentów moc. Tę piękną grudniową noc.
No i co, Szymonie?
Dziękuję bardzo.
Wyłączyć. Proszę bardzo.
Do zobaczenia, Mikołaju.
Cieszę się, że mogłem dla Państwa zaśpiewać, jak co roku będę przyjeżdżał i śpiewał. Teraz lecę do następnych grzecznych ludzi we Wigilię, bo do świąt muszę objechać także miasto Jasło. Do zobaczenia znów za rok w sezonie 2025 z okazji nadchodzących obecnych świąt Bożego Narodzenia składam najserdeczniejsze życzenia, dużo zdrowia, szczęścia i słodyczy. Święty Mikołaj Państwu życzy, jak i na święta, jak i nowy 2025 rok. Do zobaczenia! Ho, ho!
Do zobaczenia znów za rok, w 2025 roku. Teraz kolejna kolenda dla wszystkich czytelników strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice z okazji świąt Bożego Narodzenia 2024 roku. Fragment kolendy Przybieżeli do Betlejem. Dla wszystkich czytelników strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Fragment pastorałki Przy onej dolinie w judzkiej krainie.
No proszę Państwa, święty Mikołaj już pojechał, troszeczkę myśmy pokolędowali we Wigilię. Już jutro kolejny filmik na bis. Tym razem z okazji Świąt Bożego Narodzenia 2024 roku ze strony na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice tak samo zagramy kolendy, tylko że na keyboardzie. Przypominam, drodzy mieszkańcy Jasła, już jutro w pierwszy dzień świąt, 25 grudnia przy klasztorze Ojców Franciszkanów żywa szopka od godziny 13. W imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła na żywą szopkę pod kościół klasztor Ojców Franciszkanów w Jaśle. Życzę Państwu udanego świętowania, jeszcze raz wesołych świąt 2024 roku, a tymczasem biorę pilota, włączam Kevina. Szymon Konieczny, strona na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice i lecę na pasterkę.
Open up.
We're not gonna hurt you. Be a good little fella now and open the door.
What?
Hello.